Chciałbym postawić pytanie, czym jest dokumentart? Czym jest dokument filmowy, to sobie wyobrażamy, zdajemy sobie z tego sprawę, jest pewnym odzwierciedleniem rzeczywistości, ale to, że mówimy o takim zlepku słownym dokumentart, to widać autorzy tego pomysłu, którym szczerze go gratuluję, wskazują na to, że jednak mamy do czynienia ze sztuką, z czymś znacznie przekraczającym to, co oglądamy codziennie w wiadomościach telewizyjnych. Proszę Państwa, to jest naprawdę sztuka, która porusza, która dotyka najważniejszych spraw historii, ale też i losów ludzkich. I myślę, że warto zatrzymać się na chwilę w tym naszym codziennym biegu, aby wejść do kina i obejrzeć bardzo dobry dokument. Proszę Państwa, jestem dumny, że miasto Szczecin może wspierać ten projekt transgraniczny i europejski. I jestem przekonany, że rola tego festiwalu na mapie kinematografii europejskiej będzie zdecydowanie rosła. Dziękuję bardzo.